Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Dzisiaj taki krótki filmik z małej przesyłki, którą dostałem, co prawda już chyba z 2 albo 3 miesiące temu. Tak jak Wam powiedziałem, u mnie na kanale wszystkie współprace będą jawne, nie będzie żadnych tam jakichś zakulisowych, że tak powiem, dogadywania się z firmami, tylko o wszystkim będziecie informowani. I na pewno pamiętacie mój filmik, gdzie pokazywałem kliny i prezentowałem tam łańcuch Piko w dobrej cenie w sklepie Polski Arborysta. Ten filmik to była moja prywatna inicjatywa, taki ukłon w stronę sklepu, ponieważ podobało mi się tam parę rzeczy u nich w ofercie i postanowiłem sam wyjść z takim ukłonem w ich stronę i podesłałem im maila z materiałem. Widać, sklepowi Polski Arborysta się to spodobało i zadeklarowali, że chętnie podzielą się klinami, które mają jako nowość u siebie na sklepie, żebym mógł sobie potestować. Ta korespondencja, to mówię, musiałem sprawdzić dokładnie na skrzynce, ale to było jakieś 3 miesiące temu albo 2 miesiące temu, gdzieś w tym przedziale. No i rzeczywiście sklep poprosił mnie o adres, że chętnie podeślą kliny na testy. I faktycznie w przeciągu tygodnia te kliny podesłali. Co prawda ja im odpisałem, że trochę potrwa, zanim kliny będę testował, ponieważ chwilowo u mnie nie ma co ciąć. Sezon na cięcie czy obalanie drzew chwilowo u mnie zakończony. <clears throat> Natomiast jesienią jak najbardziej chętnie wezmę je w teren. No a ponieważ już pomalutku, pomalutku sezon się zbliża, a ja dzisiaj nie wiem, czy mi się uda, ale dzisiaj będę chciał obalić jedno drzewko, więc wezmę parę klinów, żeby po prostu mi się przydadzą, bo te moje żółte są dość duże, a tam jest taka sytuacja, że mogą mi się przydać mniejsze kliny, więc nagrywam ten materiał, żeby Wam pokazać, jaka paczuszka przyszła, ponieważ jeszcze jej nie rozpakowywałem, zostawiłem właśnie, żeby Wam pokazać, co mi Polski Arborysta podesłał. I chyba musieli dokładnie słuchać mojego materiału, że spodobało mi się to, że w paczce z łańcuchem, który zamówiłem do siebie, a te łańcuchy zamówiłem jeszcze zanim kanał otworzyłem. Chyba zanim kanał otworzyłem, albo już miałem kanał. No nieistotne, de facto na swoje potrzeby zamówiłem u nich łańcuchy Sharpa. I oni mają taki fajny zwyczaj, że w pudełku z łańcuchem znalazłem krówkę. Krówkę albo dwie nawet. I mi się to spodobało i żartowałem, że sprzedałem się za krówki. No i chyba w sklepie Polski Arborysta musieli dokładnie oglądać ten film, ponieważ zobaczcie, Co znalazłem? <clears throat> Oprócz długopisu i paru naklejek znalazłem całkiem sporo krówek. No więc teraz już wiecie, drodzy widzowie, jak można przekupić pilarza amatora. Jeżeli chcecie mnie, że tak powiem, przekupić, skorumpować i tak dalej, no to już wiecie czym. Krówkami. <laughs> Czyli wszyscy ci hejterzy, co mi tam zarzucają jakieś pseudoreklamy i inne bzdury, kiedy temat filmu jest zupełnie o czymś innym, to możecie teraz wszyscy wszem i wobec mówić: pilarz amator się sprzedał za garść krówek. Tak jest. A teraz zobaczmy, co nam tutaj polski arborysta przysłał. Mówię, paczuszka leżała już od co najmniej 2 miesięcy, ale zwyczajnie, tak mówię, nie było u mnie co ciąć, więc nie rozpakowywałem, zajrzałem tylko. Widać, są tutaj te kliny Cedrusa, to już mają bardzo dawno w ofercie. To nie jest nowość. One są gabarytowo podobne do tych moich żółtych. Natomiast te kliny to jest nowość w sklepie Polski Arborysta. I właśnie dzisiaj wezmę w teren te dwa maluchy. Te dwa maluchy wezmę w teren. Nie wiem, czy je użyję, bo jeszcze nie wiem, czy uda mi się utorować dojście do pewnego świerka, którego mam obalić. Ale jeśli tak, no to pójdą w użycie. No i bardzo mi się podoba ten. To jest taki duży klin. Przyda się przy większych drzewach. No, więc już wiecie, co dostałem na testy od polskiego arborysty. Tak jak mówię, u mnie jest pełna przejrzystość. Jeśli jakaś firma mi coś na testy podeśle, o wszystkim będziecie wiedzieć. Kliny są w dobrych cenach, więc jak ktoś potrzebuje, to wie, gdzie szukać. A ja mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się utorować sobie drogę <clears throat> do pewnego świerka, więc zaraz pójdą w ruch te dwa. No nic, na dzisiaj to wszystko, znaczy w tym filmie to wszystko, ponieważ chciałem się tutaj z wami podzielić tą paczuszką, którą otrzymałem. To do następnego, trzymajcie się i hej.